Kryptonim Klan na drzewie to jedna z moich ulubionych kreskówek z dzieciństwa, która doczekała się sześciu sezonów oraz jednego pełnometrażowego filmu. Kreskówka była za moich czasów mega popularna, dlatego dzisiaj przychodzę do Was z omówieniem sześciu sezonów tej animacji od początku do końca, w którym to postaram się uchwycić same najważniejsze i najbardziej istotne rzeczy oraz streścić Wam całą fabułę tej animacji. Tak więc zostaw tutaj jeszcze łapeczkę w górę oraz subskrypcję, żeby nie przegapić żadnego z odcinków i ruszajmy z tematem. Na początku wyjaśnijmy sobie kilka istotnych rzeczy dla lepszego zrozumienia fabuły. Klan na drzewie zaczyna się historią, w której to dowiadujemy się tego, że Ziemia na początku była planetą zamieszkaną przez same dzieci, a w zasadzie była dziecięcym rajem, w którym to one mogły robić wszystko, na co tylko miały ochotę. W każdym razie grupa dzieci geniuszy w pewnym momencie się nudziła i wymyśliła dorosłych. Oczywiście z początku dzieci się śmiały z ich wyglądu i wykorzystywały dorosłych do ciężkiej pracy. Do momentu, aż pan Wiggly postanowił się zbuntować przeciwko dzieciom. A wszystko było spowodowane tym, że po ciężkim dniu w pracy on nie chciał robić za dziecięcego konika i jako pierwszy postanowił dać klapsa. Następnie on wraz z innymi dorosłymi zostali wyrzuceni z dziecięcego raju, a bez dorosłych znowu dzieci musiały pracować, by mieć pieniądze na zabawki oraz jedzenie. W ramach zemsty za to, że one znowu musiały pracować, postanowiły zaatakować kawiarnie, które dawały dorosłym energię do ich pracy. Po tym akcie dorośli się zdenerwowali i doszło do pełnoskalowej wojny pomiędzy dorosłymi a dziećmi. Jednakże dorośli posiadali w swoich rękach pewnego asa, który przechylił skalę zwycięstwa na ich stronę, a tym asem była technologia, dzięki której domki na drzewie upadały jeden po drugim. Wówczas dziecięce pokolenie nie miało wyboru i żeby się ratować, musiało przenieść się na księżyc, na którym dalej mogli żyć tak jak chcieli. Jednakże z czasem dorosłym zaczęło brakować dzieci i dzieciom zaczęło brakować dorosłych, gdyż razem tworzyli oni synergię, która była widoczna przed Wielką Wojną. Więc zarówno dzieci wraz z dorosłymi postanowili się dogadać i żyć tym razem w małych grupach, zwanych rodziną. Jednakże po tym postanowieniu dorośli wymyślili szkołę, w której to dzieci miały mieć robione pranie mózgu i zamiast znać tą historię Ziemi, miały poznawać zupełnie inną historię. I do teraz klan na drzewie walczy z złymi dorosłymi, by nie pozostawić wątpliwości w tym, kto tak naprawdę władał Ziemią. Tak więc skoro mamy zarys historyczny, to możemy się skupić na postaciach, których to przygody będziemy mogli oglądać. Mamy piątkę głównych bohaterów, z czego w animacji rzadko które z nich używa swojego prawdziwego imienia, tylko nazywają się różnymi numerami. W naszym przypadku to będą numery od pierwszego do piątego. Oczywiście inne dzieciaki z innych sektorów mają zupełnie inne numery. My jednakże będziemy się przyglądać sektorowi V, który to też ma symbolizować liczbę pięć, czyli wszystkich członków tego sektora. Numerem jeden jest Nigel, czyli dowódca tego sektora. Numerem dwa jest Ogi, czyli inżynier i naukowiec, który wymyśla wszelkiego rodzaju technologiczne rozwiązania i bronie, które są przedstawiane w dosyć ciekawy sposób.
Misiolaga K N D, misia imitująca superbroń, intensywnie ofensywna, leje, atakuje, gnębi agresora.
Numerem trzy jest Kuki, czyli najzabawniejsza postać w całym zespole. Następnie numerem cztery jest Wally, czyli ktoś w rodzaju wojownika i specjalisty od zadań specjalnych. Pod numerem pięć kryje się Abby, która jest połączeniem wszystkich poprzednich charakterów i jest zastępcą numeru jeden i ona sama kiedyś dowodziła tym zespołem, nim się w nim pojawił numer jeden, którego to ona też zrekrutowała do tej organizacji. A propos tej organizacji, to K N D jest ściśle tajną organizacją, która ma zwalczać złych dorosłych, którzy by chcieli zakłócić równowagę w świecie i zniszczyć wypracowany pokój pomiędzy dziećmi a dorosłymi. I K N D na całym świecie ma swoich agentów. Jednakże K N D ma jedną zasadę, mianowicie kiedy jakaś osoba ma trzynaste urodziny, wówczas musi opuścić szeregi tej organizacji, a jej pamięć zostaje wymazana. I taka osoba oficjalnie staje się nastolatkiem. Do tej kwestii jeszcze później powrócimy sobie w trakcie omawiania niektórych z odcinków. A teraz przejdźmy sobie do pierwszego odcinka i prześledźmy sobie najważniejsze odcinki, które pozwolą nam zrozumieć całą historię klanu na drzewie. W pierwszym odcinku poznajemy rozkoszną gromadkę, czyli grupę zbuntowanych dzieci, które same odeszły z organizacji K N D po to, by zachowywać się jak dorosłe osoby. Są to najgorsi przeciwnicy klanu na drzewie, a do tego wszędzie oni chodzą razem i gadają razem to samo. A co gorsza, są dziećmi kontrolowanymi przez ojca, czyli do szpiku złego gościa, który odpowiada za bunt dorosłych z naszej początkowej historii. A propos niego dostajemy też osobną historię, ale do niego samego przejdziemy sobie nieco później. W każdym razie rozkoszna gromadka obchodzi swoje urodziny i ma najlepszy tort na całym świecie, którym się nie chcą podzielić z innymi dziećmi. Za to one będą musiały patrzeć, jak oni go jedzą, a przy tym śpiewać im sto lat. Wówczas wkracza do działania klan na drzewie, który kradnie im ich tort przy pomocy Zosi, która ma problem z kontrolowaniem swoich emocji i gdy się wkurza, przemienia się w coś pokroju Hulka.
Wiórki kokosowe?
Zosia nienawidzi wiórków!
Ogólnie przez sześć sezonów dostajemy aż pięć odcinków poświęconych temu, jak klan na drzewie kradnie tort rozkosznej gromadki. Kolejnym ważnym odcinkiem jest ten, w którym to poznajemy Tomusia, czyli młodszego brata numeru dwa, który to strasznie chce się pobawić ze starszym bratem oraz jego znajomymi. Niestety oni mu na to nie pozwalają, więc ten postanawia dokonać zemsty na nich i zaprzyjaźnia się z Kataratorem, czyli z takim złym charakterem, który roznosi zarazki. Po pokonaniu go wszyscy są przeziębieni i cała piątka musi siedzieć w izolacji razem z Tomusiem, który jako jedyny z tego się cieszy, bo w końcu może posiedzieć z innymi dziećmi. Kolejnym istotnym odcinkiem był ten o nazwie Tęczowe Małpki, w którym to dowiadujemy się tego, że Kuki, czyli numer trzy, jest wielką fanką zabawek o nazwie Tęczowe Małpki. Jak się później okazuje, ona jest w stanie wytropić prawdziwe tęczowe małpki za pomocą swojego węchu i wiary w te stworzenia, a tą informację wykorzystuje pan Mongo.
Pozwolisz, że się przedstawię. <laughs> Jestem pan Mongo.
Ja jestem Kuki, a dla moich przyjaciół numer trzy.
który to postanawia wykorzystać ją, żeby ona go zaprowadziła do prawdziwych tęczowych stworzeń. Oczywiście ona z początku nie wiedziała, że on jest zły, więc mu pomogła, a gdy je odnaleźli, to on ją oraz te małpki schwytał. Jednakże później Kuki przy pomocy swoich małpich przyjaciół przejmuje kontrolę nad statkiem i wyrzuca na środku oceanu pana Mongoła oraz jego towarzyszów. A ona sama wraca na tęczową wyspę. Następny ważny odcinek to kryptonim Cree, czyli odcinek opowiadający o najstarszej siostrze numeru pięć, która to z pozoru jest opiekunką do dzieci, jednakże tak naprawdę jest zwerbowaną przez ojca super tajną agentką, która jest przywódczynią zakonu ninja, którzy też są opiekunkami do dzieci, a ich zadaniem jest wykradanie tajnych myśli ze śpiących głów dzieci, po to by dostarczać sekretne plany klanu na drzewie do ojca, po to by on mógł być zawsze o jeden krok przed nimi. W międzyczasie nasz klan na drzewie przeżywa dużo różnych przygód, w których to poznajemy naprawdę wiele różnych złych charakterów. Jednakże dla naszej fabuły kolejnym ważnym odcinkiem jest odcinek o nazwie Trening, w którym to dowiadujemy się, że Tomuś jest oficjalnym kadetem szkoły dla nowych rekrutów klanu na drzewie, a oprócz niego poznajemy tam brata numeru cztery oraz siostrę numeru trzy i oni w trójkę zaciągnęli się do tej organizacji. Jednakże w czasie szkolenia wszyscy członkowie K N D muszą lecieć na misję, którą tak naprawdę upozorował ojciec, po to by wyciągnąć wszystkich z bazy i żeby w niej tylko zostali rekruci, po to by zniszczyć raz na zawsze ośrodek szkoleniowy. Jednakże nowym kadetom udaje się odeprzeć atak ojca, przez co szybko awansują na normalnych członków klanu na drzewie. I Tomuś jak to Tomuś stwierdza, że on chce zostać numerem T.
Ja wybieram pseudonim numer T!
T to nie jest numer, ośle!
Następnie mamy kilka odcinków, które opowiadają nam jedną historię. Mianowicie ojciec tworzy maszynę, która przemienia wszystkich członków K N D w zwierzęta. Więc Tomuś, żeby nie przemienić się w zwierzę, rezygnuje z członkostwa w K N D. Tym samym jako jedyny pozostały były członek tej organizacji pokonuje ojca. Jednakże w tym samym czasie dowiadujemy się dwóch istotnych rzeczy. Po pierwsze, rozkoszna gromadka staje się zwierzętami, co jak później się dowiadujemy, oni są przemienionym, zaginionym zespołem Z. Jednakże po powrocie do normalności ojciec z powrotem przemienia ich w swoje kukiełki. Za to oni przy pomocy Tomusia ratują wszystkich z K N D. Jednakże niestety później dowiadujemy się też tego, że jeżeli jakaś osoba opuści szeregi K N D, nie może tam już powrócić, więc Tomuś zaczyna działać na własną rękę, jako niezależny superbohater, a w ramach podziękowania mu za ratunek, może on tak samo jak członkowie K N D może zachować swoje wspomnienia o tej organizacji do trzynastych urodzin. Następnym elementem naszej fabuły jest film o nazwie Operacja Zero, który to opowiada nam historię numeru zero, która zaczyna się od tego, że cała Anglia jest zalana fabrykami, w których to muszą pracować dzieci, a kontrolę nad nimi sprawuje gościu o nazwie Dziadek. Jednakże dwóch jego synów ucieka z pracy w fabryce, a w międzyczasie zdobywają pierwszą księgę K N D, z której też pochodzi ta historia, o której wam mówiłem na początku tego odcinka. Jednakże jeden z tych synów chce wykorzystać tą księgę oraz dostępną technologię, by dokonać rebelii przeciwko dziadkowi.
Jednakże drugi z jego synów jest przeciwny temu pomysłowi i o wszystkim mówi swojemu ojcowi. Oczywiście później numer zero pokonuje złego dziadka, ale następnie przenosimy się do teraźniejszych czasów, w których to ojciec sprowadza ponownie na ziemię dziadka, czyli swojego ojca. Jednakże po starciu z K N D i ich zniewoleniu, numer jeden dowiaduje się, że numerem zero jest jego tato i mu przywraca pamięć. I razem pokonują dziadka i ojca, przy czym się okazuje, że ojciec tak naprawdę jest wujkiem numeru jeden, który został pochłonięty przez mrok, a dziadek jest po prostu jego dziadkiem. Jednakże przez moc zła on potrafi z ludzi tworzyć zombie. Pod koniec tego filmu, żeby wszystko wróciło do normy, każdy musi stracić pamięć i dlatego wracamy do początku, w którym to każdy zna swoją rolę i wie, kto jest czyim przeciwnikiem i nikt nie pamięta tego wydarzenia oprócz numeru jeden, który ogląda z tego wydarzenia nagranie pod koniec filmu. Ostatnim odcinkiem tego serialu jest kryptonim Tort część piąta. Wszystkie poprzednie pominąłem, bo nie były jakkolwiek istotne dla naszej fabuły. W ostatnim odcinku Klanu na drzewie tort rozkosznej gromadki znowu jest kradziony przez numer,
Numer siedemdziesiąt cztery tysiące dwieście trzydzieści dziewięć, co ty tu robisz?
który to stwierdza, że odda ten tort tej osobie, która wygra konkurs, stworzony przez niego i jego grupę naukowców. Oczywiście ten konkurs wygrywa nasza piątka uczestników. Jednakże jak się później dowiadujemy, tort był tylko przykrywką do tego, żeby znaleźć najbardziej godnego reprezentanta ludzkiej rasy, by stworzyć międzygalaktyczny odpowiednik klanu na drzewie. I do tego projektu został wybrany numer jeden. A cała historia jest przedstawiona nam jako wspomnienie pozostałych członków sektora V. Na koniec rodzicom numeru jeden jest przywrócona pamięć po to, żeby mogli się pożegnać z ich synem. I dowiadujemy się też tego, że jego mamą jest numer dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, po czym jak numer jeden się już ze wszystkimi pożegnał, leci w kosmos. I wtedy serial się kończy. Jednakże my dostajemy scenę bonusową, w której to wychodzi ojciec i mówi, że już wie, gdzie jest numer jeden. A ten później dzwoni do Abi, że wszystko zostało dobrze rozegrane, a ta mówi, że cieszymy się z twojego powrotu.
Ta. Powiedzieliśmy mu wszystko, co chciał usłyszeć. Spotkamy się w księżycowej bazie. A, numer jeden. Witaj z powrotem.
I w taki sposób kończy się ten serial, a to, co my mogliśmy dostać, to pewnie była furtka na wypadek tego, gdyby ten serial miał jeszcze jednak kiedyś powrócić, jednakże on już więcej nie powrócił. Mam nadzieję, że taki skrót historii Klanu na drzewie tobie się spodobał i zostawisz tutaj łapeczkę w górę. Ode mnie dzisiaj to na tyle, dziękuję wam bardzo za oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close. One more day and I'll overdose. Killing me softly, I gotta choose. Keep my life or lose myself in you. I'm so addicted, it has to end. But why do I keep holding your hand? I am stuck and I'm hypnotized. Visions of you come and stay the entire.